Siemaneczko, ale fajnie, że znowu zaczynamy nagrywać wideo na kanał Astromiasto. No powiem Wam, że miałem dość długą przerwę. Miałem takie swoje wakacje astro, także mam nadzieję, że teraz już wracam po tej długiej przerwie do tej swojej rutyny, gdzie czasami będę mógł coś dla Was nagrać. No i oczywiście mam nadzieję, że w końcu będę mógł wyciągnąć ten teleskop na zewnątrz i porobić jakieś fajne zdjęcia. Chociaż na razie nie mam pogody, dlatego korzystam tutaj z okazji, gdzie mam troszkę wolnego czasu i mogę dla Was nagrać właśnie kolejny odcinek z serii amatorskiej astrofotografii, na który pewnie niektórzy z Was czekali już jakiś czas, no bo mnie niestety nie było. Zawsze jest tak, że mniej więcej gdzieś między czerwcem a sierpniem znikam na chwilę, mało się udzielam, dlatego że no akurat zajmuję się czymś innym, ale teraz już mam nadzieję, że wrócę do tej swojej rutyny, gdzie będę mógł pogodzić to wszystko, czyli pracę, dom, tutaj z moim hobby. No i mam nadzieję, że Was tutaj dzisiaj nie przynudzę, ale też, że to będzie taki bardzo szybki odcinek dla wszystkich tych, którzy akurat teraz siedzą i zastanawiają się, kurde, co ja tutaj dzisiaj mógłbym zrobić, jak to zacząć, jak zacząć moje zdjęcie. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek jest dla wszystkich tych, którzy właśnie teraz się nad tym zastanawiają, dlatego już zaczynamy i mam nadzieję, że akurat Wam w tym wszystkim pomogę. No dobra, pierwsze co, jak już planujecie astrofotografię, no to wiadomo, będziecie musieli wziąć pod uwagę, jaki macie sprzęt, no bo o tym już rozmawialiśmy wcześniej, że akurat wszystkim nie da się zrobić wszystkiego. Tutaj trzeba będzie mniej więcej dopasować to, co możecie pstryknąć na niebie, do sprzętu, jaki akurat macie u siebie. Co tam akurat u Was stoi? No słuchajcie, jeśli macie taki tutaj teleskop ze wszystkim, no to ten wachlarz tych rzeczy, które możecie pstrykać, jest dużo większy niż akurat jeśli macie tylko statyw i aparat z obiektywem. Ale wszystkim da się zrobić astrofotografię. Zaczynając w ogóle takie planowanie, też musicie wziąć pod uwagę, jaka dzisiaj będzie pogoda, czy w ogóle będzie pogoda, czy jakie są fazy księżyca. Następną rzeczą, jaką musicie sobie tutaj pomyśleć, no to czy jesteście już zakumplowani z tym waszym aparatem, czy z tą waszą kamerą, czy w ogóle z tym waszym sprzętem. Jeśli chodzi o aparat fotograficzny, bo o nim chyba dzisiaj głównie będę mówił, o aparatach fotograficznych, taki jak tutaj u mnie Canon z obiektywem sobie leży. Głównie dlatego, że seria jest w ogóle dla amatorów, dla wszystkich tych, którzy dopiero zaczynają, a większość z Was właśnie będzie zaczynała od aparatów fotograficznych. Także jeśli już macie ten aparat fotograficzny, pamiętajcie, że na samym początku, w ogóle przed zaczęciem każdej sesji, trzeba go odpowiednio ustawić, czyli tam wszystkie jakieś dziwolągi powyłączać, jakieś ulepszacze cyfrowe, jakieś tam niwelowanie szumu, cokolwiek tam macie w tym aparacie. Najlepiej ustawić go tak naprawdę na najbardziej podstawowo, jak to się tylko da. No i oczywiście to jest bardzo ważne też przestawić zdjęcia na taką najlepszą rozdzielczość, jaka jest możliwa akurat u Was w aparacie i tak naprawdę zostawić je w takiej formie bardzo surowej, czyli w formacie RAW. No i dzięki temu, że będziecie zbierać te zdjęcie właśnie takie nieskompresowane, będzie można później dużo więcej z tych zdjęć wyciągnąć już po stacku, kiedy te zdjęcia na siebie stakujemy i dopiero później te zdjęcie skompresować i to będzie dużo, dużo lepiej wyglądało. Także zmieniamy tą rozdzielczość, no i tak naprawdę będziemy musieli pobawić się troszeczkę ISO, albo zapoznać tym ISO w waszym aparacie, czy gain w waszych kamerach. No i oczywiście też ekspozycję. No tutaj tym wszystkim będziemy się już bawić, jak wyjdziemy z tym sprzętem na zewnątrz. Dobierając ISO, najlepiej sobie znaleźć takie optymalne ISO w waszych aparatach, czy gain w kamerze, które nie produkuje za dużo tego sztucznego, cyfrowego szumu. Najlepiej skompensować sobie to długością ekspozycji, czyli na przykład zmniejszając ISO powiedzmy mniej więcej gdzieś między 800 a 1600, ale jeśli już macie prowadzone montaże, wydłużać ekspozycję. Także tutaj będziecie musieli sobie to wszystko sprawdzić u siebie. Nie bójcie się takiego eksperymentowania, tak mi się wydaje mi się, że to jest chyba część w ogóle tego hobby, że na samym początku będziecie musieli dużo rzeczy sobie eksperymentować na waszym sprzęcie. Nie jest tak, że ktoś wam powie, że tak ma być. Ustawcie sobie takie ISO, taką ekspozycję na danym jakimś obiekcie i będzie cacy. U jednego może być cacy, u drugiego niekoniecznie. Jak znaleźć te najbardziej optymalne? No powiem Wam, podglądając te Wasze klatki, <laughs> najlepiej po prostu na nie spojrzeć, bo jeśli zobaczycie, że ta klatka jest po prostu biała jak mleko, to znaczy, że za duże ISO albo po prostu za długa ekspozycja. Wiadomo, też zależy pod jakim jesteście niebem, ale będzie trzeba to wszystko w aparacie, te całe właśnie ustawienia dostosować do tego, do warunków, w jakich jesteście. Także tutaj eksperymenty będą bardzo ważne. Zróbcie tak, żeby ustawić ISO między 800 a 1600 i potem ustawiając ekspozycję, zróbcie tak, żeby to zdjęcie było w miarę naturalne, żeby tam było widać gwiazdki, mniej więcej zarysy tego obiektu, które fotografujecie, a cała reszta przyjdzie już później.
No i oczywiście też bardzo ważne jest to, aby ustawić aparat na funkcję manualną, w której tak naprawdę już będziemy mogli przestawiać ekspozycję i tak naprawdę wszystko. Niektóre aparaty w funkcji manualnej możemy przestawić sobie tutaj ekspozycję na bulb, czyli tak naprawdę będziemy mogli sterować aparatem z wężyka. W Canonie 6D takiej funkcji nie ma, w niektórych aparatach nie będziecie mieć takiej funkcji, ale ta funkcja będzie dostępna tutaj Na tej korbce, gdzie możemy sobie po prostu włączyć funkcję B, czyli bulb, no i wtedy już możemy, tak jak mówiłem wcześniej, sterować go z wężyka.
No dobra, kolejną rzeczą, jak już tutaj wiemy mniej więcej, jak działa ten nasz sprzęt, no teraz siedzicie i co dalej? No teraz co by tu pstrykać? Będziecie musieli znaleźć ten wasz obiekt na niebie, który chcecie fotografować. Moja rada jest taka, abyście trzymali się na samym początku jednego obiektu. Powiedzmy, że macie noc, która trwa 5 godzin. To wtedy musicie przeznaczyć jeszcze, o czym za chwilę będę mówił, czas na zdjęcie kalibracyjne. Ale powiedzmy, że macie noc 5 godzin, możecie zrobić gdzieś około 4 godzin zdjęć jednego obiektu. Dużo lepiej jest nazbierać jak najwięcej klatek jednego obiektu, niż mieć 15 zdjęć bardzo króciutkich, dlatego że z tych zdjęć, gdzie macie dużo materiału, można dużo więcej wyciągnąć, one wyglądają dużo ładniej niż takie króciutkie zdjęcia, gdzie będziecie musieli gryźć ten monitor tutaj przy obróbce, żeby cokolwiek z tego wyszarpać. Także takie szarpanie nie za fajnie wychodzi czasami, także polecam na samym początku chwycić się tego jednego obiektu i po prostu przeznaczyć na niego całą noc. Następną rzeczą, teraz wracając do zdjęć kalibracyjnych, pamiętajcie, że będziecie musieli też poświęcić troszeczkę czasu na zdjęcie kalibracyjne, które są bardzo ważne. Każde zdjęcie astrofotograficzne musi mieć zdjęcie kalibracyjne. Powiem Wam, że robiąc zdjęcie kalibracyjne, tak naprawdę pomagacie sobie w ten sposób, że to zdjęcie jakby już jest obrobione w połowie. Tam już to wygląda naprawdę dużo, dużo lepiej niż jak macie zdjęcie właśnie bez tych zdjęć kalibracyjnych i które musicie tam w programach odpowiednio gdzieś prostować, naciągać i bawić się z tym wszystkim. Ja kiedyś robiłem na samym początku bez zdjęć kalibracyjnych i powiem Wam, wyglądało okropnie. Gdzieś tam w obróbce próbowałem to wszystko naprawiać i marnowałem dużo czasu i tak naprawdę z tego zdjęcia nie wyglądało, to zdjęcie nie wyglądało jakoś super rewelacyjnie. Kiedy zaczynałem już ze zdjęciami kalibracyjnymi, no to powiem Wam, że byłem w szoku, że przez długi czas w ogóle tych zdjęć nie robiłem, bo mi się po prostu nie chciało, z lenistwa, a tam szkoda czasu na zdjęcie kalibracyjne, po co? Co to są zdjęcia kalibracyjne, po co, jak się robi takie zdjęcia? Oczywiście już nagrałem taki odcinek, możecie sobie podglądać u mnie na kanale, ale o zdjęciach kalibracyjnych też jeszcze będziemy rozmawiać. Także tak jak mówię, będą potrzebne zdjęcia kalibracyjne. Powiem Wam, że jak już dzisiaj, teraz planujecie, żeby wyjść i robić zdjęcia, jak już oczywiście wiecie mniej więcej, jak ten Wasz sprzęt działa, do czego jest zdolny, mniej więcej opanowaliście sobie to Wasze optymalne ISO i tą ekspozycję do tego Waszego obiektu, które chcecie pstrykać, to fajnie na samym początku już ustawić tą ostrość i zrobić sobie zdjęcia bias i flat, bo one są naprawdę szybkie. Ale już macie je na aparacie, już będziecie wiedzieć, że tym się nie musicie przejmować. Wtedy zaczynacie sobie Waszą sesję. Na samym końcu zostawiacie sobie troszeczkę czasu. Jak ten aparat już będzie w tej optymalnej swojej temperaturze,
Zróbcie sobie zdjęcia dark i wtedy macie kompletne zdjęcie. Teraz wracając do tego, że cały czas siedzicie i jednak planujecie tą sesję, musicie przecież wybrać jakiś kadr, musicie sobie wybrać jakiś obiekt na niebie, który chcecie fotografować. I teraz tak, tutaj znowu zależy od pogody, zależy od fazy księżyca. Pamiętajcie o tym, że księżyc na niebie bardzo przeszkadza w astrofotografii. Można takie zdjęcia pstrykać, ale gdzieś tam, no, księżyc świeci, no i to niebo, ta atmosfera niestety też świeci i przykrywa nam te piękne obiekty. Także fajnie jest wybrać czas, kiedy tego księżyca nie ma, kiedy jest w nowiu. Dobra, to teraz zaplanowaliście sobie, że już dzisiaj mamy, tutaj jest księżyc w nowiu, można pstrykać, super. No to teraz co pstrykać? No, powiem Wam, że jak już chcemy robić zdjęcia przez całą noc jednego obiektu, no to fajnie chwycić się obiektu, który dopiero wschodzi, który jest gdzieś już wysoko nad horyzontem, ale przez całą noc przelatuje tutaj nad naszymi głowami. Fajnie chwycić się takiego obiektu, bo wtedy macie całą noc, żeby pstrykać jego zdjęcia. No dobra, to teraz już wracając z powrotem do planowania tych zdjęć, no siadacie i siedzicie i myślicie sobie, jaki by tutaj obiekt popstrykać dzisiaj, co by tutaj tak naprawdę wybrać. Macie do tego dużo aplikacji na telefony, gdzie możecie sobie podglądnąć niebo na żywo, mniej więcej co się teraz na niebie dzieje, albo na przykład aplikacja Stellarium na komputerze, możecie sobie tam podglądnąć, jak to wszystko wygląda i co akurat dzisiejszej nocy będzie. Kadr też jest ważny, dlatego że kadry można zrobić nudne, czyli zrobić jakąś galaktykę płasko w kadrze i tam nic się nie dzieje, tylko po prostu galaktyka. Albo można gdzieś tą galaktykę obrócić o 45 stopni i tam gdzieś na przykład obok są jakieś inne galaktyczki, albo jakaś mgławica, albo gdzieś tam kawałek jakichś naprawdę ciemnych obłoków. Tak naprawdę można tutaj stworzyć niesamowite zdjęcie i postarajcie się tutaj być troszeczkę bardziej oryginalni niż inna osoba. Czasami jest tak, że jedno zdjęcie jednego danego obiektu może wyglądać totalnie inaczej, jeśli go po prostu inaczej obrócicie albo gdzieś tam przesuniecie tą galaktykę tak, żeby weszły jeszcze jakieś inne obiekty w ten wasz kadr i wtedy naprawdę jest super. <clears throat> Inna sprawa, albo no już nie możemy tak sobie fajnie kadrować, jak macie teleskop i na przykład nie macie korektorów komy i gdzieś tam te gwiazdki dookoła są wszystkie rozjechane, no wtedy niestety będzie trzeba tą galaktykę czy ten wasz obiekt włożyć jak najbardziej do środka, tak żeby ewentualnie później można było wyciąć te rozjechane gwiazdki. No tutaj już zależy od tego, jaki macie sprzęt, no ale mniej więcej tak to będzie wyglądało. Jeśli chodzi o wybór fajnego kadru, można to sprawdzić oczywiście na ACR albo gdzieś w Stellarium, ale są też fajne aplikacje, bądź na przykład strony internetowe, jak na przykład moja tutaj ulubiona Blackwater Skies, gdzie możecie sobie, jest bardzo prosta strona internetowa, gdzie możecie sobie Wybrać kamerę, wybrać swój teleskop i tak naprawdę jest tutaj dużo bardzo przejrzystych rzeczy i wtedy możecie sobie podglądnąć, jak ten kadr wasz będzie wyglądał. Możecie sobie przesunąć go mniej więcej <clears throat> gdzie chcecie, możecie go obrócić jak chcecie. Także tutaj tak naprawdę jest, możecie sobie, zanim zaczniecie w ogóle robić zdjęcia, możecie sobie podglądnąć, jak ten kadr wasz będzie wyglądał. I jest to bardzo fajne rozwiązanie przed właśnie takim planowaniem robienia fajnych kadrów.
Kolejną rzeczą przy planowaniu, no oczywiście, gdzie robicie te zdjęcia. Czy robicie je pod takim niebem jak u mnie, gdzie jest naprawdę beznadziejnie zaszumione sztucznym światłem, ale mam prąd, mam tutaj drzwi sobie zamknę i siedzę sobie cieplutko, jest fajnie i tam nie przeszkadzam teleskopowi, i jest cacy. Czy na przykład jedziecie gdzieś w teren, gdzieś poza miasto, gdzieś pod ładne, czyste niebo, no bo wtedy będzie trzeba przygotować też baterię, trzeba będzie naładować, żeby to wszystko działało, żeby tam oczywiście nie dotykać tego aparatu, żeby ten montaż czy ten statyw stał na jakimś bardzo solidnym podłożu, żeby się to wszystko nie telepotało, żeby mieć wężyk <clears throat> samowyzwalacza, żeby tam nie pstrykać, nie naciskając cały czas ten guzik aparatu, tylko żeby on sobie sam przeprowadzał tą sesję, wy jesteście 2 metry dalej i robicie sobie grilla. Także tutaj też trzeba będzie to może zaplanować, no ale to już jest, można powiedzieć, przyjemne i bardzo łatwe do planowania. No i dobra, już na samym końcu oczywiście będzie po tej całej sesji, jak już przeprowadzicie tą sesję, będzie trzeba te zdjęcia zestakować, będzie trzeba je później obrobić. Także weźcie pod uwagę to, że samo zrobienie zdjęć to nie jest nazbieranie ich jak najwięcej, tylko będzie trzeba je później obrobić. O tym, jak zestakować zdjęcia, opowiem Wam już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już niedługo zabierzemy się tutaj za jakieś darmowe programy, gdzie będziemy mogli te zdjęcia stakować. Ale takie stakowanie zdjęć, no powiem Wam, jest bardzo ważne, dlatego że akurat, no, patrząc na klatkę pojedynczą, nie ma się tutaj nic do tego, jak będzie wyglądał Wasz stack. Dlatego, że nakładając każde zdjęcie na siebie, on jakby wyciąga te wszystkie dodatnie <clears throat> piksele, je mnoży i tak naprawdę wychodzi ta mgławica totalnie inaczej niż na takiej pojedynczej klatce, a bynajmniej jest ona dużo bardziej wyeksponowana, dużo bardziej jest widoczna. Także tutaj nie kierujcie się do końca tym, co widzicie na pojedynczej klatce. Jeśli już widzicie zarysy tego obiektu, które pstrykacie, to jest dobrze. I wtedy już stack poradzi sobie ze wszystkim, a potem przy procesingu, już przy obróbce będziecie mogli jakby dodać kolorów i <clears throat> wyeksponować ją jeszcze troszeczkę bardziej. Tak, także to wszystko. Mi się wydaje, że na tym polega w ogóle całe planowanie naszej astrofotografii, czyli tak podsumowując to wszystko, zaprzyjaźnijcie się z waszym sprzętem. Jak już wiecie wszystko co i jak, co wasz sprzęt potrafi, no to będziecie wtedy wiedzieć, jaki obiekt będziecie mogli fotografować. Jeśli już wiecie, jaki obiekt będziecie fotografować, no to wtedy weźcie pod uwagę, czy świeci księżyc, czy jest w nowiu, jaka jest pogoda,
No i oczywiście jakie długie są Wasze noce. Następną rzeczą oczywiście spróbujcie złapać się tego jednego obiektu, który wschodzi, tak żeby mieć na niego bardzo dużo czasu. No i oczywiście <clears throat> nie przeskakując na inne obiekty. Wiem, że to kusi. Ja kiedyś na początku, jak zaczynałem, to mnie kusiło i cały czas po 15 minut pstrykałem jedno zdjęcie, miałem ich 15-20 na samym końcu. Na drugi dzień siadałem podniecony, tam będę zaraz miał super zdjęcia, obrabiałem je i tak naprawdę z tych zdjęć wychodziły same kleksy, nie byłem ani za jednego nie byłem zadowolony, a tak naprawdę mogłem przeznaczyć całą noc za to jedno zdjęcie, byłbym happy. Potem oczywiście ustawiamy nasz kadr idealnie tak, żeby nie był nudny, żeby był bardzo ciekawy, no i robimy zdjęcia kalibracyjne. Tak wygląda planowanie naszej sesji astrofotograficznej. Także mam nadzieję, że zanim teraz wyjdziesz na zewnątrz i zaczniesz coś pstrykać, że Ci w czymś pomogłem, że będziesz mógł akurat sobie podjąć jakieś szybkie decyzje, co by tutaj akurat dzisiaj pstryknąć. Także to tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was na kolejny odcinek, gdzie będziemy właśnie te Wasze zdjęcia z dzisiejszej nocy stakować. Będziemy je składać ze sobą razem i zobaczycie, jaka jest w ogóle różnica między zdjęciem pojedynczym a zestakowanym. Jaka jest różnica między zdjęciem zestakowanym ze zdjęciami kalibracyjnymi, a jak i bez. Będziecie mogli sobie to wszystko w następnym odcinku podglądnąć. No i mam nadzieję, że też kiedyś w końcu wyciągnę ten sprzęt na zewnątrz i może uda mi się jakieś zdjęcie zrobić i Wam tutaj to na żywo pokazać. No, mam nadzieję, że już niedługo. Także trzymajcie się, fajnie, że wpadliście. Przepraszam Was, że tak długo mnie nie było, ale już jestem, nie umarłem, żyję, tu jest ok. Także pamiętajcie o tym, żeby wpadać na kolejne odcinki z serii amatorskiej astrofotografii, gdzie Dawid Was nudzi przez 20 minut. No a ja uciekam i już szybciutko przerabiam to wideo dla Was. Także na razie, trzymajcie się, Astromiasto, heja!